Mój ocet już nastawiony, porzeczkowy, wczoraj nastawiłam, według tego przepisu, który Wam podałam w, w poście. I tak, na dole są porzeczki w większości czarne, bo czarne po prostu mam najbardziej dojrzałe. A fakt jest taki, że octy owocowe najlepiej fermentują z bardzo dojrzałych owoców, dlatego że najwięcej jest tam cukru, fruktozy. Dalej mam tu lawendy trochę, mięty, melisy, nagietka i krwawnika jeszcze dorzuciłam. A to, co tutaj pływa, to jest matka octowa. Matka octowa z octu jabłkowego. No i ja oczywiście na początku ten słoik dobrze wyparzyłam. Też nastawiłam sobie akurat tu trzy litry wody weszło i dodałam do tego dwanaście łyżek cukru. No jedenaście, jedenaście. Dużo. Dlaczego tak dużo? On i tak przyfermentuje, ale dlaczego tak dużo? <clears throat> Zabezpieczam porzeczki przed spleśnieniem. Dałam tutaj dwanaście, to jest tak, to jest matka octowa jabłkowa. Dałam tutaj dwanaście łyżek cukru, to, to z tamtego roku. Ja po prostu matkę przechowałam w lodówce. I też tak robiłam w tamtym roku, że matkę przechowywałam w lodówce i dodawałam i nie pleśniało. To jest idealna sprawa. I tak jak Wam pisałam, jeżeli <clears throat> nie chcecie, aby Wam spleśniał, to, to dolejcie octu jabłkowego czy jakiegoś innego owocowego do tego octu, który przygotowujecie. Będzie jeszcze mniejsze ryzyko pleśnienia i on zacznie szybciej fermentować. I on będzie teraz stał teraz sześć tygodni i będę codziennie mieszała. Nawet z tą matką, matką przez pierwsze dwa tygodnie będę codziennie mieszała. I ta matka spowoduje, że pojawi się taki jakby śluz ślimaka na całej tej powierzchni tu na wierzchu. I to jest właśnie takie zabezpieczenie przed pleśnieniem.